Aha, śmiałeś się z tego, tak? Śmiałeś się z tego teraz, to wiesz co, to spadam, bo mi było przykro.
Grualek pięć złotych tak wszyscy słodzą Sandrze, że stać ją na kogoś lepszego niż góral, to ja tutaj pocieszę ciebie górlaku, też stać na kogoś dużo lepszego od niej, na przykład na Marlenkę od Rafatusa albo go hehahaha przegrywie ty Sanderka dawaj do mnie.
Bo nie chciałam się tak uderzyć.
Co?
Jak się śmiałeś z tego, to sorry, bo mi było przykro akurat, bo nie chciałam się tak uderzyć w nos. Nie sądziłam, że cię w twarz trafię.
Ale Marlena jest ładna.
Dobra, ale się śmiałeś z tego, to spierdalaj już teraz, wiesz? To te, to te, to teraz nie.
Z czego? Z Marleny?
To aż mi kurwa przykro, że ci nie zakurwiłam kurwa z młotka w łeb.
Ale po co?
Z gówna.
Marlena jest ładna.
To aż mi szkoda, że ci nie zajebałam kurwa w łeb z młotka.
Wiesz co? A to też nie jest miłe, że ty się śmiejesz z Marleny.
No i chuj.
Marlena jest...
Przynajmniej nie mam kurwa wodogłowia tak jak ona.
A ona się urodziła taka?
Tak.
A miała na to wpływ?
Tak.
Nie, nie miała.
Miała.
Nie.
A ty miałeś?
Nie.
No to szkoda. Ja, ja miałam.
Dlatego się nie wypada śmiać z ludzi, jak się urodzili.
A ja miałam.
Ale nie wypada się śmiać z ludzi, którzy się urodzili, bo nie mieli na to wpływu. Więc kurwa nie są winni tego wszystkiego.
No dobrze, no.
Chyba że kurwa byłeś w porządku, ale stałeś się kurwa śmierdzielem, bo na przykład stałeś się alkoholikiem. To tak, bo miał na to wpływ.
No na przykład. No na przykład, no!
No ale na wodogłowie to nie miała wpływu chyba, nie?
No! Ale może ma taki wielki globus.
Ale nie, nie sprawiła sobie sama tego w życiu.
A, sko a skąd wiesz?
Bo wodogłowia nie ma się kurwa w...
A skąd wiesz? A może nie miała wodogłowia, tylko po prostu przez na przykład papieros albo alkohol. Ma, takie, ma taką wielką głowę. Nie wiesz tego.
Przez takie coś łeb nie rośnie i nie ma się wodogłowia.
Albo, albo przez lekarza, bo ją wciągnął odkurzaczem, a nawet nie wiesz, co to odkurzacz.
Przecież kurwa nie ma się czegoś takiego przez lekarza.
Prawda? Przez na przykład odkurzacz może mieć taką głowę. Nie wiesz tego. Może być na przykład spicza, szpiczastą.
Powiem ci, jestem w szoku, co ty mówisz do mnie teraz, nie?
Bo nie, bo się teraz nie zna. Nie znasz. Każdy gada, że ma wodogłowie, nie? Ale może nie miała go tak naprawdę. No.
Powiem wam, że ona mnie zaskakuje coraz bardziej, nie? Nie wiem, co jak co, można jaja porobić, ale ja się nie śmieję z ludzi, którzy mają chorobę wrodzoną.
No jasne, no.
Papierosa mojego to nie ma, nie?
Nie, sam sobie miałeś gotować.
A gdzie on jest?
Nie wiem. Paliłeś go ty, nie ja.
Żartować można.
No jasne, tak jak ty sobie żartujesz, to wszystko fajnie.
Wszystko można.
Tak, jak ty sobie żartujesz, to jest fajnie, a jak ja żartuję, to już nie.
Ale nie śmiać się kurwa z chorych ludzi.
No jasne.
Dla mnie Marlena to jest idiotka. I niech se będzie idiotka.
No jasne, no.
Ale nigdy nie powiem, że kurwa ha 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 ma wodogłowie.
Tak? A, a z Madzi kto się śmiał? Ja?
Madzia była tłusta jak świnia.
A może miała chorobę Hashimoto? Nie wiesz o tym.
Nie miała.
Może miała Hashimoto, a ci nie powiedziała.
Jaką kurwa Hashimoto?
Przez Hashi...
A wiesz co to jest Hashimoto?
Tak, przez Hashimoto można tyć albo chudnąć.
Co to jest? No to albo w drugą, albo w sraką.
No to nie wiesz, bo ci nie powiedziała.
No. Jak jak z R T S-ie kurwa gadałem przez pół roku ponad.
No ja... Tak, bo ci na pewno powiedziała, no.
Ja cię pierdolę, mówiła, że lubi kurwa wpierdalać.
To jasne.
McDonald's K F C.
No ja też tak mogę kłamać.
Pytałem, rodzice chudzi, grubi? Nie, chudzi, ja po prostu lubię jeść.
No ja też tak, ja też tak mogę kłamać.
Ja cię pierdolę, nie. Dramat. Madzia była tłusta jak prosiak.
Dobra, Mitsubishi, wiesz co, wiesz co to jest? Mitsubishi?
Marka samochodów.
Wow!
Ja ci w piździe zrobię Mitsubishi zaraz.
Czekam na to od pół roku.
Nie śmiej się z Madzi, bo y, z, z Marleny, bo jest fajna kobieta.
To napisz do niej na, na Instagramie.
Co jak co, ale kurwa z Marleny się nie śmiej.
Tak? A jak chlała, a chlała alkohol, to jest dobrze?
To se chlała, ale kurwa to, to dobrze, to powiedz, że jest alkoholiczka, idiotka, ale nie kurwa...
Ale może przez to też miała. Ale wie, wiesz, co daje alkohol w ogóle?
Głowa rośnie.
Nie. Ścina białko w mózgu alkohol. W ciele ścina.
Ale nie rośnie łeb na wodogłowie.
Skąd to wiesz? Nie wiesz tego, kurwa, jesteś lekarzem?
Wodogłowie nie powstaje przez...
Le, ale może nie miała wodogłowia. Dobra, ja się będę kłócić jakąś idiotkę.
Ja pierdolę. Ona przynajmniej robiła dymy, a nie stypę jak ty.
Ojejku, no dobrze, to pali kuferek do pieca. Tylko nie do pieca, tylko musisz podpalić, bo nie mam pieca.
To daj kufarek, to ci spalę.
Ale nie mam pieca i nawet nie mam kuferka.
Ty jesteś kurwa głupia, w chuj.
Tak jak ty. Aż ci współczuję.
Wyzywasz Marlenę.
No, popatrz się, napisz do niej. Obroniłem cię.
Ona cię wyzwała od idiotki?
Marleno, obroniłem cię przed moją narzeczoną Sandrą.
Ona cię nie wyzwała, a ty ją wyzywasz.
I bij mi brawo, a skąd wiesz? A i chłopak mnie wyzywał i co? Jakbym go spotkała...
Ale to jego wyzywaj, a nie Marlenę.
No, no i jakbym go spotkała, nie? To bym tak nakurwiła, nie? Że nie masz pojęcia nawet.
Tak. Dobrze, ale ona się nie obraziła, to jej nie wyzywaj.
No. A skąd wiesz?
Bo wiem.
No. Jasne.